Jak utrzymać remisję choroby otyłościowej? Remisja choroby otyłościowej nie oznacza jestem wyleczony, to znaczy mam kontrolę, a ta kontrola nie bierze się z przypadku. Po pierwsze, remisja to nie tylko B M I w normie. To także cały styl życia, farmakoterapia, opieka specjalistów i praca nad emocjami. Po drugie, potrzebujesz strategii, a nie silnej woli. Plan posiłków, ruch dopasowany do Twoich możliwości, sen, wsparcie, a nie spontaniczne decyzje podejmowane w stresie. Po trzecie, to jest regularne monitorowanie. To nie po to, żeby się karać i non-stop sprawdzać, czy przytyłem, czy schudłem, tylko po to, żeby wychwycić sygnały, że coś się zmienia. I po czwarte, wiem, że mówię to po raz kolejny, ale otyłość jest chorobą przewlekłą, a jej leczenie to będzie proces. Jeżeli znowu zrobiło się trudno, to nie oznacza, że znowu zawiodłeś. To jest tylko znak, że trzeba wrócić do swoich specjalistów, że trzeba wrócić do działania i trzeba wrócić do podstaw. Remisja to nie jest koniec leczenia, to jest po prostu nowy etap dbania o siebie. Pamiętaj, że masz prawo do wsparcia, e, nawet kiedy jesteś w remisji, nawet kiedy wszystko jest dobrze. To jest po prostu jak sprawdzenie u mechanika, czy samochód jest sprawny.